Czekają, zapisują się do różnych specjalistów i nie przychodzą.
Mogę panią umówić do pana doktora Zająca na piętnastego stycznia.
Takie kolejki nikogo nie dziwią, a zdarza się, że na wizytę trzeba czekać kilka miesięcy albo dłużej. Jednak problem nie leży tylko po stronie niewydolnej służby zdrowia czy małej liczby specjalistów, ale także samych pacjentów.
Pacjenci zapisują się długo, długo przed terminem przyjęcia w kolejkę, czekają, zapisują się do różnych specjalistów i nie przychodzą.
Tak się dzieje we wszystkich prywatnych przychodniach w Pile, a statystyki pokazują, że problem jest spory.
pięćset sześćset osób miesięcznie się nie zgłasza. No tak można przyjąć taką statystykę.
Tak jest w jednym z niepublicznych zespołów przychodni medycznych w mieście. Miesięcznie placówka obsługuje około sześciu tysięcy pacjentów. Średnio dziesięć procent z nich nie przychodzi na umówione wizyty. Pół biedy, gdyby zgłaszali to wcześniej. Jednak niestety większość wizyt u lekarza wygląda tak.
Rozmawiałem z panią doktor w poradni okulistycznej, osiem osób zarejestrowanych na dzisiaj po prostu się nie zjawiło. W mojej poradni, prowadzę poradnię urologiczną, trzy albo cztery osoby również się po prostu nie pojawiły.
Tomasz Prałat przyznaje, że najczęściej mówi się o prawach pacjenta, ale warto też zacząć rozmawiać o obowiązkach. Dzwonienie do każdego z pacjentów w dzień wizyty, czy pojawi się w poradni, jest dla placówek niewykonalne. Trzeba byłoby zatrudnić dodatkową osobę zajmującą się tylko potwierdzaniem wizyt. Gdyby pacjenci byli bardziej zdyscyplinowani i zgłaszali swoją nieobecność wcześniej, byłaby szansa skrócenia choć trochę kolejek.
W miejsce można by teoretycznie zapisać pacjentów, którzy oczekują i, i na pewno tym samym w jakiś tam sposób, nieduży, ale w jakiś sposób te kolejki oczekujących mogłyby ulec skróceniu.
Część pacjentów takie zachowania uważa za niepoważne i nie fair wobec lekarzy i ich samych.
Jak się, ja, jak się zapiszę, to ja jestem. Chyba że grypę miałam, to raz mi się zdarzyło, to każdemu się może zdarzyć, tak? Ja nie mogę tak tarasować, bo ktoś by był na moje miejsce.
Jeżeli się zapisali, to powinni przyjść, tak? Blokując innym, no nie powinno tak być. No.
Zdarza się też tak, że pacjenci zapisują się do kilku poradni i wybierają tę, która proponuje najszybszy termin, ale o odwołaniu pozostałych już zapominają. Zdaniem właściciela innej pilskiej przychodni dyscyplina wśród pacjentów to jedno, a drugie to wadliwy system.
Przyczyną jest to, że my jesteśmy właścicielami limitów, szpitale, poradnie diagnostyczne, a nie pacjent. Gdyby pacjent był właścicielem tego limitu i on nosił tą swoją gwarancję w postaci karty, na której ten limit jest zapisany, to każda poradnia go przyjmuje z otwartymi rękoma i leczy go wtedy, kiedy on to potrzebuje.
Aby uzdrowić ten system, trzeba by było odejść od zawierania kontraktów kwotowych. Ograniczona pula punktów, którą dysponują poradnie, powoduje, że po dokonaniu podziału ich na cały rok jest ich zwyczajnie zbyt mało. Podobnie jak specjalistów.
Jest to także nie tylko kwestia ilości lekarzy, ale ilości punktów, które są możliwe do wypracowania w ramach danej poradni i czy ta ilość punktów, którą możemy wypracować, spełnia zapotrzebowanie.
Na punkty i ich podział oraz na liczbę lekarzy specjalistów, którzy pracują w poradniach, pacjenci nie mają wpływu. Mogą jednak nie zapisywać się niepotrzebnie w kilku poradniach oraz odwoływać z wyprzedzeniem wizyty, na które nie mogą się udać. Już to może bowiem zmniejszyć czas oczekiwania w kolejkach.